Mam tutaj taką tabliczkę z napisami prawda i fałsz. Za chwileczkę będę wypowiadał pewne powszechne stwierdzenia na temat promocji bankowych. Twoim zadaniem będzie zastanowienie się, czy to prawda, czy fałsz. To co? Zaczynamy! Czy udział w promocjach bankowych naprawdę nic nie kosztuje? Prawda. Biorąc udział w promocji dowolnego banku, musisz pamiętać, by sprawdzić, jakie są warunki bezpłatności konta czy karty. Opisujemy je szczegółowo w każdym artykule na moniaki kropka p l. Stosując się do naszych wskazówek, będziesz miał konto czy kartę za darmo. Bank organizuje promocję, żeby pozyskać i sprzedać moje dane. Fałsz. Dane, które musisz podać, nie różnią się niczym od tych, które podałbyś zakładając dany produkt w oddziale. Co do danych udostępnianych firmie zewnętrznej, która organizuje promocję wraz z bankiem, przekazywane są tylko dane niezbędne do tego, by móc się zidentyfikować i sprawdzić, czy spełniłeś warunki promocji. Poza tym, jeśli bank miałby sprzedać Twoje dane, to naraziłby się na ogromne straty wizerunkowe i odejście klientów. Teraz konto w promocji jest za darmo, a za chwilę bank zmieni opłaty i będę musiał płacić. Fałsz. Owszem, banki mogą zmienić taryfę opłat i prowizji w każdej chwili. A jeśli to robi, musi Cię poinformować o tym odpowiednio wcześnie. Wtedy, jeśli nie, nie zgadzasz się z zmianami, masz prawo wypowiedzieć umowę bez okresu wypowiedzenia, nieważne jak długo masz konto. Na pewno są ukryte haczyki. I prawda, i fałsz. Rzadko kiedy są jakiekolwiek haczyki, ponieważ wszystko jest zawarte w regulaminie promocji. Od tego masz moniaki kropka p l. Analizujemy każdą promocję dla Ciebie, dzięki czemu nie wpadniesz w żadną pułapkę. Założę konto w promocji, a oni będą do mnie codziennie wydzwaniać. I prawda, i fałsz. Trochę prawda, trochę fałsz. To zależy od banku, w jakim zakładasz konto czy kartę z promocji. Może się zdarzyć tak, że zupełnie nikt do Ciebie nie zadzwoni, a może być tak, że dostaniesz kilka powiadomień z aplikacji czy telefonów z ofertami. Jeśli mocno Cię to wkurza, to sposoby na ogarnięcie tego tematu znajdziesz na naszym Uniwersytecie Moniaków.